Elo, elo widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Pet Sim dziewięćdziesiąt dziewięć. W dzisiejszym odcinku znowu zainwestowałem sobie gemy i kupiłem ponad dziesięć tysięcy Dino Giftów. No i zobaczymy, co uda nam się z nich trafić, czy to będzie jakiś zwykły huge, czy może Rainbow Shiny. Także ty, drogi widzu, bez przedłużania, zostaw tutaj łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. A koszt takich giftów, jakby ktoś pytał, to około jeden osiem dwa biliony gemów. Jakby ktoś chciał zrobić taki opening, Expeles otworzył dziesięć tysięcy, widziałem. Jakiś zagraniczny youtuber również dziesięć tysięcy. No i ja, widzowie, muszę otworzyć dziesięć tysięcy jeden, jeden więcej jak zwykle. No i powiem tak, ja mam niefarta do tych Dino Giftów, otworzyłem pięć tysięcy sztuk już i nie wypadł mi nawet jeden huge. A niektórym z pięciu tysięcy wydropił, nie wiem, jeden rainbow, trzy golden, dwa normal. Więc ja mam pecha do tych giftów, może dzisiaj los się odmieni, także nie gadajmy, tylko zacznijmy otwierać. I zobaczmy, co my tu w ogóle tu mamy. Książeczki, jakieś sprinklery, midastacze, poteczki, okej, dobra. A teraz chcę sobie zrobić tak jak Roxek, czyli na freekamie otworzyć lekko. Bo na freekamie nie wiem, czy kiedykolwiek otwierałem, więc pierwszy raz otwórzmy sobie to na freekamie. Stańmy tak i pyk, zaspammy lekko, a nie, otwierałem, pamiętam, co się bagował ekran. Dobra, zobaczmy, jak to będzie wyglądać, czy coś ciekawego mi tutaj dropnie. Uwaga, pierwsze gifciki tak naprawdę. I czy mamy pierwszego huge'a? No nie, powiem wam tak, szansa też jest dosyć ciężka, chyba jeden na trzy, jeden na cztery tysiące giftów wypada huge, o ile się nie mylę, jeden na cztery tysiące, ale mamy deseczkę, widziałem, fajnie, ta deseczka jest ładna, nawet dwie deski. No ale huge'a jak nie było, tak nie ma, także otwórzmy sobie dalej tutaj troszkę tych gifcików. Pyk, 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 osiem, cztery. Widzu, strzel łapeczkę i trafiam dla ciebie huge'a, patrz to. Jak strzeliłeś, to pa, teraz huge tu wylatuje, patrz, patrz, patrz. No mamy deskę, fajnie, mamy charmstone'iki, jakieś poteczki. No ale Void World, to już wszystko jasne, widzowie, ja już wiem, gdzie muszę iść, wszystko jest jasne. Na dwieście dziesiątą mapę, tam mam największe szczęście do openingu, bo te Void Worldy tak nie oddają jak ten, ten świat. I idziemy sobie dokładnie w te oto miejsce. Zawsze tu otwieram, tu też Huge Rave Trolla, jeżeli ktoś dobrze pamięta, dropnąłem. Więc dzisiaj mam nadzieję, że sytuacja się powtórzy. Otwórzmy sobie troszkę tych gifcików, pyk, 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 pyk. Możemy zaspamić, bo mamy dziesięć tysięcy. Czy będziemy mieli pierwszego huge'a z tylu giftów? Uwaga, uwaga, czekajcie, cztery, osiem, pyk. Dobra, jeden malutki huge i ja już będę zadowolony. Fajnie jakby to był Rainbow Shiny, ale z byle jakiego też nie pogardzę. No ale jak widzicie, niestety w tych giftach nie było, także nie gadamy, tylko otwieramy dalej. Mi to się na dzisiejszym odcinku chyba przyda autokliker, bo troszkę zajmie to otwieranie. No dobra, tyle gifcików, tyle gifcików. W sekundę wydajemy kilkanaście, kilkadziesiąt milionów. Czy coś z tych gifcików będziemy mieli? To jest dobre pytanie. Mamy jakieś tam, nie wiem, książeczki, poteczki, ale huge'a nie ma. Ile otworzyliśmy tak w sekundę? Prawie tysiąc giftów już. I to dosłownie w sekundę, dobra. Wiecie co? Zmienimy sobie taktykę. Otwórzmy tak dziwnym sposobem, czyli jeden, cztery, jeden, osiem, jakoś tak. Może to ta taktyka odda. Sprawdźmy, czy będzie coś. No dużo desek leci, naprawdę. Te deski to ja widzę co chwilę. A na nie procent szans też jest chyba rzadki dosyć. Czekajcie, sprawdźmy sobie, co możemy trafić. No, normal, golden, rainbow, shiny, golden shiny, rainbow shiny, huge'a.
Tu jakieś słabe rzeczy, no tym to ja się nawet w ogóle nie cieszę, no co, po co mi to jest? Trzecia strona również mi jest to totalnie niepotrzebne, mam tych książek miliony. Czwarta strona, no klasycznie dwie piniatki fajne, ale no piniatki już nie są takie O P jak kiedyś. Sprinklery, tu jakieś tikeciki, czarmy. Tu na tym piątej stronie mamy tą deseczkę, no ja tych desek dropnąłem dosyć dużo. Szósta strona, nic ciekawego niestety oprócz Pet Surge'a kochanego. No i uwaga, ostatnia strona, ósma, no właśnie, mamy tu Butcha, Royalty, Tsunami, Chest Spella, Overloady i tak dalej. No i w nie możemy celować, tak naprawdę w Chest Spella tutaj. Pierwszą rzeczą, jaką chcę trafić, to Rainbow Shiny Huge'a, bo chyba jeszcze nikt go nie trafił. Golden Shiny jest, Normal Shiny jest, ale Rainbow Shiny nie istnieje jeszcze. Także mam nadzieję, że będę jego pierwszym właścicielem, żeby ten opening mi się jakoś zwrócił. Dobra, zaspamimy sobie troszeczkę, a czemu by nie, i zobaczmy. Jest, mamy! Mamy pierwszego Huge'a, mamy pierwszego Huge'a i to jest Rainbow chyba, tak? Czy on tak świeci po prostu? Ej, co jest, ty? Ja nawet nie wiem, czy on tak świeci, czy to jest Rainbow, bo ja go jeszcze nie widziałem tak naprawdę. Czy to jest Rainbow Huge, czy mi się wydaje? Czekajcie, zobaczmy sobie na pasku, jak on się pojawi tu pięknie. No dużo, dużo tych itemasków, one mi są niepotrzebne. Pokazuj mi tu już powoli Rainbow Huge'a, halo? Aha, nie pokażą mi Rainbow Huge'a, czajcie to? Dobra, sprawdźmy, czy to jest Rainbow? Uwaga, czy to będzie Rainbow? Nie, to jest normal, okej, ten Electric Dino po prostu tak zmienia kolory. A już się cieszyłem, że to jest Rainbow, ale okej, pierwsze sto milionów na wydane ile? No, dwieście, czyli jesteśmy na lekki minus aktualnie. Dobra, jak Hacker World mówiłem, że odda, to oddał, to teraz wiecie, gdzie sobie pójdziemy? Teraz sobie pójdziemy trochę na Trading Plaza, bo wczoraj mi troszkę zabolało to, jak ziomek otwierał dziesięć giftów, dosłownie dziesięć giftów i trafił Golden Huge'a. Ja chcę dzisiaj to powtórzyć, otworzyć troszkę może i więcej, ale też trafić Goldena. Stajmy tutaj ładnie, elegancko na środeczku i otwórzmy sobie nasze przepiękne, przecudowne gifciki. Ale jestem ogólnie spełniony. Pierwszy raz mi dropnął z tych giftów huge, czyli jest to realne. Bo jak otwierałem na live pięć tysięcy giftów, to myślałem, że ten huge nie istnieje. Dobra, zaspamimy, żeby ludzie nie wiedzieli, co się dzieje na tej trading plazie. Pyk, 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 pyk. Spamimy ile się da. Dobra, myślę, że lekki spam wleciał. Sprawdźmy, czy coś tutaj dostaniemy z tego spama. Chyba deskę widziałem, o ile się nie mylę, ale tylko tyle. Ile taka deska w ogóle na dzisiejszy dzień jest warta? Taka deska jest dwa miliony dalej warta. Naprawdę, te deski utrzymują swoją cenę. Dobra, to zróbmy teraz taktykę, że cztery, jeden, osiem. No, jakąś taką dziwną ilość po prostu otwieram. Dobra, czy będzie coś z tej dziwnej ilości giftów? No mam nadzieję, że to jest jakiś widz i kibicuje mi huge'a. Dobra, tyle starczy i czy będziemy tu coś mieli? Drugi huge'ik do kolekcji, jakiś może rainbow tym razem. No, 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 niestety nie. No powiem tak, te gifty są dziwne, naprawdę są dziwne, ponieważ jeden otwiera dziesięć tysięcy giftów jak Expeles i trafia trzy huge. Druga osoba otworzyła też dziesięć tysięcy giftów i dropnęła jednego rainbow, trzy golden i chyba pięć normal. Także no te szanse są naprawdę R N G, trzeba mieć dużego farta. Dobra, teraz sobie otworzymy po cztery sztuki. Dla widza, dla widza otworzymy po cztery sztuki. Widz da mi szczęście, ja coś to czuję. Uwaga, otwórzmy sobie, czy będzie tutaj huge'ik jakikolwiek. Ja na to liczę, chodzę specjalnie, patrzę lewo, prawo, ale na razie jeszcze się nie zrespił.
Dobra, cztery, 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 cztery i dobra, wychodzimy. Czy jest tu coś ciekawego? Ej, Pet Surge był chyba. Pet Surge'a mamy, dobra, W. Ale Huge chyba nie poleciał, wiecie? Chyba Huge'a nie ma. Dobra, jest jeden, nie ma co narzekać dalej. Ile giftów do końca nam zostało? Jo, osiem tysięcy, dobra, co ja gadam? Ja tu muszę spamić. Ja myślałem, że już otworzyłem z cztery tysiące. A ja się teraz kapłem, że ja dopiero dwa tysiące otworzyłem, to ten odcinek może być troszeczkę długi. Dobra, to sobie możemy zaspamić na spokojnie na tej trading plazie. Aż palec boli od klikania. Cała tutaj trading plaza w tych giftach. Czy coś w nich się znajduje w środku? Sprawdźmy, czy coś tu poleciało ciekawego. Aktualnie chyba nic nie widziałem. Jakieś tam piniatki, no ale książki to są mi totalnie niepotrzebne. I w tę sekundę otworzyliśmy pięćset giftów. Jak się wolno otwiera? Wiecie co, widzowie, ja mam plan, ja mam plan, ambitny plan, tylko wróćmy na inny świat. A moim ambitnym planem jest na pewno coś takiego jak autoclicker i spamowanie tymi giftami, ile się da na pierwszym worldzie. Dobra, myślę, że ta taktyka może mocno oddać. Zaspammy, aż mi grę wywali. Tak, zaspammy sobie aż tak, żeby mi grę wywaliło. No, myślę, że takie dwa tysiące giftów musimy naraz otworzyć. Dobra, aktualnie chyba nie ma huge'ika, chociaż powiem wam szczerze, że nie widzę, bo ciągle widzę tylko książeczki i poteczki przed nosem. No dobra, lekko sobie tu zaspammy, proszę panie Prestonie, no żeby w końcu jakiś fajny huge'ik tu wyleciał jeszcze. Bo jednak jeden to troszkę beczka, co nie? Dobra, aktualnie chyba nie było. Otwieramy, otwieramy. Nie gadamy, tylko otwieramy. Gra mi trochę laguje, ale to nie problem. Myślę, że starczy. Czy coś jest w tych giftach? Uwaga, jest ich trochę otworzonych. Patrzcie, ile temasów w ogóle leci mi do ekwipunku. No nieźle. No i czy był huge? To jest najważniejsze pytanie. Sprawdźmy sobie szybko do ekwipunku na dół. No nie było dalej huge'a, jak to ma być? Ej! Zaraz połowę openingu jeden huge'ik. Nie, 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 tak presno się nie bawimy. Idziemy teraz do Kitusia i u Kitusia sobie lekko zaspamimy. Kituś myślę, że przyniesie nam szczęście. Panie Kitusiu, proszę cię. Daj no trochę szczęścia, bo nie chcę być ultra na minus z tego openingu. Chcę, żeby mi chociaż parę tych huge dropnęło. I mamy goldena! Mamy goldena, let's go! Mamy golden huge'a, mamy golden huge'a. Dobra, pan Kituś słyszał mnie. Pan Kituś mnie ewidentnie usłyszał. Bardzo cię lubię, panie Kitusiu. Pokaż mi, jak ten golden się prezentuje w cenie i wyglądzie. Nawet dwa poleciały. Ej, kiedy? Dobra, panie Kitusiu, ja nie wiedziałem, że pan ma takie szczęście. Co jest? Ej, ile nam poleciało? Trzy! Co tu się... Co? Aha, teraz mi dropnął trzeci. Trzy huge, chyba z pięciuset giftów u pana Kitusia. Patrzcie to. Raz, dwa, trzy. Trzy huge u pana Kitusia mi poleciały. Z pięciuset chyba giftów. No nieźle, pan Kituś tutaj oddaje. Polecam to otwierać. Dobra, to otwórzmy sobie jeszcze parę giftów, jak tak pan Kituś oddaje. Chociaż dobra, jak już tyle dałeś, to pewnie więcej nie dasz, co nie? Ale dobra, otwórzmy sobie jeszcze parę. Pyk, pyk, pyk. Klikamy, klikamy, klikamy. No i zobaczmy, jak to się będzie prezentowało. Czy będzie to jeszcze jeden huge pana Kitusia, bo jeżeli tak, to ja tylko tutaj otwieram od dzisiaj. No ale niestety nie. Już całe szczęście wyczerpałem. Ale cztery huge w ogóle, co jest? Nie, co tu się odwaliło? Otworzyłem cztery tysiące giftów, był jeden huge. Otworzyłem teraz pięćset giftów, trzy mi wyleciały, z czego jeden golden.
No i to mi się podoba, tak możemy się bawić. Teraz pójdziemy sobie, wiecie gdzie? Na Tech Worlda. I na Tech Worldzie również sobie zaspamimy klasycznie, bo tutaj nie ma co wolno otwierać, jak widzieliście przed chwilą, trzeba szybciutko, żeby Preston, wiecie, nie wyłapał tych giftów, żeby się zbagowały i dużo huge podrobiło. Dobra, myślę, że chyba... No, myślę, że starczy tyle giftów. Sprawdźmy, czy coś się w nich znajduje. Dużo desek widzę tutaj. Widzimy dużo książek, potek, czy będzie jeszcze jakiś huge'ik tutaj? No nie, no Tech World startowo nie oddał, ale spokojnie, spokojnie, gifcików jest jeszcze dużo. Pójdźmy sobie obok tego może kitusia, bo tu też jest jakiś kituś, cyborg kituś. To cyborgowy może przynieść jeszcze więcej szczęścia, otwórzmy sobie, ale to laguje w ogóle, jak otwieram z autoklikerem. Yo, czy wy to widzicie? Normalnie spadki F P S-ów do trzydziestu chyba mam. Dobra, styknie, styknie, starczy, zobaczmy, czy jest tu huge'ik w tych giftach. No, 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 jeszcze jeden taki rainbow, rainbow do kolekcji, nie żebym narzekał, bo jest bardzo ładnie, ale rainbow by się jeszcze przydał. Sprawdźmy sobie jeszcze jak szybko, ile taki kosztuje. To jest Dino Electric, ale jakoś tak? Normal sto milionów, Golden chyba tyle samo kosztuje. Rainbow kosztuje trzy biliony, ale realnie pewnie jakieś pięćset sześćset milionów. Rainbow Shiny, tak jak mówiłem, nie istnieje. Golden Shiny mają tylko cztery osoby, no i Normal Shiny kosztuje ponad bilion, dwadzieścia osób go posiada. Także jak taki Normal Shiny siądzie, będę też zadowolony, panie Prestonie. Jeżeli słyszysz mnie, to zrób to, proszę cię. A ja sobie dalej zaspamię na tym Tech Worldzie. Teraz może po cztery też otworzę, bo ciągle po osiem to wiecie. Te gifty mogą się w końcu zbagować, więc otwórzmy też po cztery taktykę. Charmstone'iki widzę, widziałem jakąś deskę znowu, widziałem jakieś tu książeczki, które są mi totalnie niepotrzebne, mówię to już któryś raz z rzędu. Sprawdźmy, czy Tech World oddaje, Tech World oddaje, czy Tech World nie oddaje. Uwaga! Tech World niestety nie oddaje, Tech World nie oddaje tak jak pierwszy World. A zostało nam jeszcze dwa tysiące dwieście dziewięć giftów. To tą resztę giftów miałem powiedzieć, że otworzymy na evencie nowym, ale patrzcie, co tu się wydarzyło, w ogóle jakiś bug straszny jest. Mówię, otworzymy sobie na evencie, a tu eventu nie ma, widzowie. Event się skończył, normalnie mamy pustkę jakąś, okej, okej, spoko. To wiecie co? Na tej pustce sobie otworzymy, może to jest, wiecie, jakaś zbagowana pustka. Let's go, siema Marcelo, widzę, że Marcelo ma ten sam widok co ja. Dobra, zaspammy sobie, chyba itemki lecą, no i mamy huge'a, mamy dwa huge! Ej, nie, dobra, to moje, nie, dobra, tego nie było, ja to wytnę w odcinku, ja to wytnę, naprawdę ja to wytnę. Myślałem, że dwa huge mi poleciały, a to były moje huge w ekwipunku. No nie powiem, lekko się nabrałem, lekko się nabrałem, dobra. To zaspammy sobie tutaj, bo to już nie ma co zmieniać miejscówek na tej, jeżeli dropnie, to dropnie, jeżeli nie, to nie. Let's go, zaspammy sobie losowo otwieranie, czy będzie tutaj jeszcze jeden huge, jeszcze jeden taki rainbow, ja myślę, że będę spełniony na maksa, serio, jeden rainbow i będzie git. Albo shiny. Sprawdźmy, czy wpadnie coś, dużo książek, patrzcie ile tych książek w ogóle leci, nie no.
Tych książek po dzisiejszym odcinku to ja bibliotekę założę. Dobra, myślę, że już końcówka tych giftów została. Chyba wszystkie się otwierają, mi się wydaje. No mam nadzieję, że nie ma jakiegoś buga, że wiecie, wpadają pod mapę te gifty i nic nie dostaję. Ale chyba nie, chyba lecą normalnie, więc otwórzmy sobie do końca już. Naprawdę długo się to otwiera. Ale czy warto, czy warto? Z mamy, mamy, mamy! Patrzcie, co mamy, patrzcie, co nam wyleciało. Dobra, znowu myślałem, że rainbow, ale to jest normal, ale okej, mamy normala kolejnego, let's go. Kolejny normal nam poleciał do ekwipunku. No i zobaczmy, czy jest ekwipunku, jest ekwipunku i zostało nam tysiąc osiemset giftów. Dobra, wiecie co? Pójdziemy sobie teraz na inny świat, bo tutaj są jakieś popsute te gifty i dziwnie dropią te huge. Połowa giftów się otwierała, połowa wpadała pod mapę. Także otworzymy sobie tutaj po prostu ostatecznie te tysiąc osiemset giftów. Let's go! Zaspammy znowu, żeby tutaj ziomkowi grę wywaliło, bo widzę, że to jest mój widz Marcel, pozdro dla ciebie. Oj kolego, ja nie odpowiadam za twój komputer, jeżeli się coś wydarzy po tym openingu. Dobra, otwórzmy, otwórzmy do końca, nie będę teraz już przerywał, nie ma co, chyba że Rainbow wyleci albo Shiny, to wtedy mogę przerwać, ale nie, otwieramy do końca, zobaczymy, czy coś tu będziemy mieli, cała mapa w giftach. Wyleciał jeden, mamy go z tyłu, siemano kolego, już cię tutaj widzę, to jeden nam już poleciał, fajnie, ale czy jeszcze jeden będzie do kolekcji Key Rainbow? No jeden Rainbow, ja go będę używał, przysięgam. Bo ja zbieram sobie, widzowie, full team Rainbow Huge, tylko te, które dropnę. Tylko wiecie, no ja rzadko kiedy dropię. Dobra, wszystkie gifty oficjalnie otworzyliśmy. Sprawdźmy. Ostateczne otworzenie, czy będzie coś w środku. Jest szwagier, widzowie, jest szwagier w środku. No chyba niestety nic nie ma, wejdźmy sobie jeszcze do ekwipunku. Okej, dobra, dwa poleciały, nawet nie skapłem się. Dobra, czyli podsumowując, mamy tyle huge z openingu. siedem huge, jeden golden, reszta normal. Ile nam się zwróciło? No za stówkę ich pewnie nie sprzedam. No i normal są warte sto sześć, golden stówkę, więc normal pewnie sprzedam po siedemdziesiąt milionów. Czyli no pewnie z pięćset milionów nam się zwróci. Ja przypominam, że wydaliśmy około dwa biliony gemów. Tak, dwa biliony gemów, ponieważ ja te gifty kupowałem nawet po dwieście trzydzieści k za sztukę. Więc ten opening bardzo się nie zwróci. Ale chociaż wyleciało nam parę tych huge, także wiecie co? Ja wam dam nawet najlepszego z nich, czyli Golden Electric Dino. Jeżeli chcecie go wygrać, obowiązkowo tutaj łapka w górę, może wbijemy jakiś rekord, subskrypcja kanału oraz w komentarzu wasz nick. No i na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzcę. A propos zwycięzców, to na ekranie macie teraz ostatniego. Serdecznie mordeczko ci gratuluję, idziemy do mailboxa wysłać ci nagrodę. Także wpisujemy sobie nick zwycięzcy, jest to Kapi, wpisujemy G Z, no i zaznaczamy Huge'a, widzowie. Dzisiaj jest to drogi huge, bo wygrywa Huge Patryka wartego trzysta trzydzieści milionów gemów. Także Kapi, serdeczny pozdro dla ciebie, wysyłamy, potwierdzamy, no i nagroda powędrowała do twojego mailboxa. Jeszcze jak na zakończenie zróbmy sobie małego deala. Jeżeli zostawicie tutaj pięćset łapek, rozdajemy oczywiście jego Huge Electric Dino, ale jeżeli dobijecie do tysiaka, to rozdajemy drugiego takiego Huge'a. Jeżeli dobijecie tysiąc pięćset łapek, to trzeciego takiego Huge'a. No i wiecie, o co chodzi. Żeby tutaj dobić te łapeczki, bo zawsze mamy ten przedział pomiędzy pięćset a tysiąc łapek. Dobijmy pod tym odcinkiem tysiąc łapeczek i rozdamy dla dwóch osób po Huge'u. No ale póki co to na tyle, dzięki serdecznie za oglądanie. Życzę wam wspaniałego dzionka albo wieczoru, w zależności o której godzinie to oglądacie. Ja będę zwijał, więc siemanu!